Dobra, no to co, lecisz?
Siemano wszystkim. Mobilne fotografie, Hot 16 Challenge. Dziękujemy wszystkim za nominację. Lecimy. Siema ziom, tu Adam z mobilnych fotografii. Myślałeś, że zniknę przez tą kwarantannę, a robię tu dymy jak Muammar Khadafi, yo. Pomóż ziom, lekarze wciąż walczą na froncie z covidem. Wypłata ich warta jest tyle co gówno, a rząd raczej nie da im żadnych podwyżek. Lecę tu z bitem jak Quebo, kappa, nie masz maseczki to spadaj, narka. Z covidem ogólnie ciężka sprawa. Życzę wam tu wszystkim zdrówka, basta. Thank you for the nominations, bro. Will you pass matura? I don't know. I'm creating some kind of damn show. My next trip is going to be Bordeaux. Rah. I also love Spain, come with me and drink some champagne. Gold veins, gold chain, let's waste some money in LA. Głos mam już trochę zadarty, pozdrawiam małpy, nudno nie może być z wami. Ej Adam, o kim ty mówisz? Dobra, nieważne. Jazda z bitami przez Niemcy, Szwajcarię, Kazachstan, Australię, przez Chiny, przez Indię, Maroko, Tuvalu. Znam wiele języków, znam też wiele kultur, ale chyba nigdy nie zczaję Polaków. Zwiedziłem pół świata, lecz dalej zgubiony się czuję w tej dobie smartfonów Xiaomi, yo. Huh. Może mi ktoś wytłumaczyć, co ja tu robię? Jo już nie moga, jo już nie umia, jo się tym rapem już tak rajcuja. Nienawidzę, jak mnie kopruchy gryzą i oleja sam deszczem weź otwórz paryzol. Łon, łona od tego, łonego, łona czyż rapi jest, co jest kolego? Oni chcą nos wszystkich zawrzeć doma, tako się nam urodziła korona. Neni to jakoby nie mógł rapować, Nasz polski je lepszy czeski piwowar. Mochu tak chodem lubić czeski, ha, wcipny je wasz język. Dostałem misję, żeby nagrać hip-hop, klocucha pozdrawiam z całą rodzinką. Smacznej kawusi, miłego wieczoru. Proszę, weź mnie ktoś zasponsoruj.
Cześć.
Siema. Dziękujemy wideotestom za nominację Hot 16 Challenge.
Nominacji do Hot 16 Challenge 2.
To jest dwójka? Tak, to jest dwójka.
Tak.
Zawsze zapominam o tej dwójce na koniec. Dziękujemy bardzo. Link do zbiórki znajdziecie w opisie.
My przelaliśmy też swoją sumkę.
Też tak, też przelaliśmy. Bardzo dużo nam się firm zgodziło do nominacji. Też się bardzo cieszymy, że bardzo ochoczo do tego podchodzicie, bo jednak jest to nasz szczytny cel. I przechodząc do nominacji, chcielibyśmy nominować TP-Link, Haiera,
Dobre. Honor Polska.
redakcję Cododomu, Filipa z Robione Jest Gadańsko Podcast.
Skullcandy. No i czekamy na wasze rapy.
Trzymajcie się. Cześć.